Znajdujemy się na terenie Nadbużańskiego Parku Krajobrazowego, gdzie od wielu lat Towarzystwo Przyrodnicze „Bocian” prowadzi czynną ochronę kulika wielkiego.
Jesteśmy w Dolinie Dolnego Bugu, w miejscu, gdzie Towarzystwo Przyrodnicze „Bocian” od roku dwa tysiące trzynastego prowadzi czynną ochronę kulika wielkiego gatunku zagrożonego. Czynna ochrona tego gatunku polega na wyszukiwaniu gniazd i zabezpieczaniu ich przed różnego rodzaju zagrożeniami, pracami agrotechnicznymi i drapieżnictwem. Część jaj z gniazd jest zabierana do sztucznej inkubacji, a następnie młode odchowywane są w sztucznych wolierach i wypuszczane w miejscu znalezienia, czyli tu, gdzie jesteśmy, w Dolinie Dolnego Bugu. Jaja zbierane są w kwietniu i w maju, następnie trafiają do inkubatora. Po wykluciu młode trafiają do woliery, gdzie dorastają do wieku lotności. Trwa to około kilkadziesiąt dni. Dzisiaj na wolność trafiło siedem kulików z hodowli wolierowej. Stąd udadzą się na zimowiska do Europy Zachodniej, gdzie spędzą kolejne dwa lata swojego życia. Miejmy nadzieję, że następnie wrócą do Polski.